Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zrobię nową paczkę 7 razy 85 plus z najlepszych nacji, z najlepszych narodów i tam jest Anglia, chyba Niemcy, Francja, no ta Anglia troszkę dyskusyjna tam. Wcześniej była taka paczka, ale 7 razy 84 plus, jeśli dobrze pamiętam, no to teraz zrobimy 7 razy 85 plus. No i do tego pokażę wam skład argentyński, który mam na Championsy, no i zagram sobie jeden meczyk tym składem, żeby w ogóle tutaj to rozruszać. 7 razy 85 plus, 7 kart piłkarskich z Belgii, Francji, Niemiec, Anglii, Brazylii. To jest właśnie nowe SBC, które się w grze pojawiło, więc od razu czynimy honory i je robimy. 85 overalla, 1 TOC lub 1 inform. Dobra, to jeszcze chyba jakiegoś informa mam. To wrzucę jakiegoś tu informa i może to być Raul Albentosa. I tutaj myślę, że uzupełnimy sobie to nawet złotymi zawodnikami, niewymienni gdzieś tutaj jakoś w ten sposób to powinno w miarę pójść. Dobra, 8-5, 8-5, 8-5, 8-5. Pamiętam, że zawsze 2 razy 84 mogę dać, więc jeszcze 85. No dobra, to już rzucę 8-6 i tu już same 8 czwórki powinny wystarczyć. Raczej na pewno wystarczą przez tą jedną kartę 86. Także od razu sobie taką paczkę przetestujemy. No a potem ten skład argentyński w akcji. Dobra, to 8-4 damy jeszcze tu za 85. No i dobra, niech będzie. 7 razy 85 plus. Z tych najlepszych nacji. Co to z tego będzie? Zobaczmy, zobaczmy w takim razie, bo nadzieje są spore. Nadzieje są spore, ale pewnie będą same złote karty. <laughs> Dajcie znaka, co wy trafiliście, słuchajcie. Ja tu mam jeszcze, co ja tu mam jeszcze na duplikatach? Ale nic specjalnego na szczęście, także spokojnie mogę to squicksellować. Także tak jak mówię, dajcie znaka, co wy trafiliście, a ja już tutaj otwieram. 7 razy 85 plus i czy będzie flaga jakaś specjalna? Oczywiście, że nie. Nie trafiam Anglika jeszcze. Prawoskrzydłowy. A nie, to jest... Nie, to nie, nie, no, aha, Saka i obok Jude Bellingham 86. Dramat, dramat. Paczka po prostu... <laughs> Po prostu katastrofalna, słuchajcie. No mniej więcej można powiedzieć, że w miarę ta cena SBC się zwróciła, no. Nie licząc tego, że oczywiście tutaj musiałem jeszcze wydać jednego informa. Dobra, kwalifikacje do zrobienia są, 4 mecze jeszcze w kwalifikacjach, ale ja już nie mam żadnych tutaj kart wypożyczonych, więc mogę nimi grać, słuchajcie, taka jedenastka jest desygnowana tutaj do gry. Icardi, Alcaraz, któremu dałem kotwicę i będzie grał jakby na SP z Enzo Fernandezem, na lewej pomocy, ale właściwie gdzieś w ataku będzie Garnacho, no bo on ma strzały finezyjne. On ma strzały finezyjne, więc to trzeba koniecznie wykorzystywać. No Leo Messi też tutaj powinien być sporym game changerem z tymi strzałami finezyjnymi. Buonanotte, taki na spokojnie gościu, okej, podrybluje 0-1 i żeby coś dograł. No i ta obrona po prostu skład węgla i papy, jeśli chodzi o obronę, nie ma co się oszukiwać, ale może jakoś to uciągniemy, słuchajcie, może jakoś to uciągniemy, może jakieś 4-2-3-1 z Messim tutaj na SPO, Garnacho. Okej, no to się zgadza, to się wszystko tu zgadza, chyba że Messiego damy na... Nie, niech będzie na tym centralnym, niech będzie na tym centralnym. Aha, tylko jeszcze zmienić, ojeju, źle przeklikałem, tylko jeszcze zmienić oczywiście Buonanotte tam do ataku, a Alcaraza damy na No tutaj na SPD. Może Enzo Fernandez tu na prawym. Buonanotte, dobra. Teraz się zgadza. Mauro Icardi na ataku, dobra. No dobra, no to można lecieć. Można sprawdzać tutaj rywali. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ikim 33, moim rywalem. I on składu argentyńskiego nie ma. No ale dobra, w kwalifikacjach tam nie trzeba grać tym składem argentyńskim, no ale my już chcemy się po prostu w tym momencie sprawdzić. Dobra. Enzo Fernandez, tego zawodnika znamy, natomiast Garnacho z SBC, no to debiut. To debiut i od razu bardzo szybka strata. No generalnie nie mam za bardzo jak grać tymi bocznymi obrońcami, więc chociaż aha, tutaj Tagliafico jest w tej taktyce ustawiony na podłączanie się. No dobra, no niech się podłącza. Ważne, żeby gdzieś tu był w stanie tą piłkę potem dostarczyć. Zobaczcie, złotym Tagliafico też da się w miarę jakoś obracać. Garnacho do Icardiego. I co, Buonanotte z pierwszym golem? Ha! Kto by się spodziewał, że akurat taki zawodnik tutaj wjedzie z bramką numer 1. Montiel musi powstrzymać Adeyemiego, chociaż Adeyemi będzie na pewno szybszy, no właśnie. Po prostu sobie gdzieś gościu minie mnie. Aha, minie mnie drugi raz i dobra, przesunąłem się Martinezem w dół. To mnie jeszcze jakoś tutaj uratowało w tej sytuacji. Ale teraz może być już ciężko. De Bruyne, De Bruyne, wrzutka. Martinez broni. Co on tu robi w ogóle? Nie! Ja pierdzielę. Ciężary. Ciężary będą z takim Martinezem w takiej formie. No dobra, no jakby nie ma się co nastawiać, że ja będę miał perfekcyjną defensywę. Po prostu na to nie ma co liczyć. Ale może Garnacho... No, trzeba było sprawdzić, gdzie są granice tych jego strzałów finezyjnych. No i tutaj granica została niestety zdecydowanie przekroczona. Dawaj, dawaj, Tagliafico. Nie mów, że spalony, no. Nie ma, nie ma, nie ma. Jeszcze raz. Finezją. Do si! No dobra, no może nie si, no nie ten zawodnik, ale dobra bramka teraz, brawo, brawo. Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi! Bez zielonego to nie wpadnie, zwłaszcza, że jeszcze jakby się troszeczkę odrzuciłem od światła bramki. Bronimy, bronimy! Bronimy! Dobrze, Foyf! Kapitalnie, mordeczko. Okej. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Icardi, zobaczmy. Garnacho. O, no właśnie, tutaj przecież Ball Scoop. Zejście do środka. Buonanotte. Enzo, ależ wycofał do Buonanotte. Teraz wystawienie na pustą. Do Garnacho. Rage quit. Dobra. Coś czuję, że zrobimy. Nie, może po pierwsze... A nie, dobra, jest Rage Quit. Coś czuję, że zrobimy te 12 zwycięstw Argentyńczykami. Lecimy po to! Lecimy. To będzie całkiem przyjemne granie. Dajcie znaka, kogo trafiliście z tej paczki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.